Cześć, siemano, dzisiaj już definitywnie kończymy wkładanie tego silnika. Pracę przy silniku zaczniemy na dobrą sprawę od skończenia tych łap. Później jeszcze będę musiał przerobić tą tylną belkę pod skrzynię, bo mi nie da to spokoju, muszę ją zrobić tak, jak być powinna. Ale najpierw założę nowe koła do żuka. Brak miejsca operacyjnego tutaj już mnie zaczął denerwować. Nie jest źle, ale no jest ciasnawo. Dlatego kupiłem takie koła na łożyskach. Przykręcę sobie je do tamtej ramy za pomocą takiego wygiętego, gwintowanego pręta. Zrobię sobie takie U kilka razy i nimi skręcę do ramy te koła. I wtedy będzie można sobie przesuwać tego żuka dowolnie po garażu, szczególnie w tamtą stronę, bo tam mam teraz jakieś półtora metra miejsca, a nie pracuję z tamtej strony żuka praktycznie, więc sobie go będę mógł swobodnie przesunąć. Jak będę, będzie potrzeba, to będę mógł nim też wyjechać bez problemu z garażu. I wtedy tu jakoś lepiej mi się powinno pracować, bo ostatnio już się wkurzałem tym ciągłym przechodzeniem nad ramą pod ramą i takim, takim nieergonomicznym podejściem do pracy. Dobra, do it. Jesteś nieergonomiczny teraz. No to spróbujmy, czy to się da teraz w ogóle ruszyć. Eee, elegancko. Stoi stabilnie. Raczej się nie powinien wygibnąć na nich. A można go fajnie sobie przesuwać. No i wreszcie tu mam miejsce do życia. A nie przez pół roku się ciskałem. Znaczy no wcześniej jeszcze było tak, że robiłem po prostu z drugiej strony tego żuka. Teraz pracuję tylko przy ramie, to tutaj jakby obejście wkoło tego żuka jest mi niepotrzebne. Bierzemy się za łapę. Łapa. Zaczynamy od lewej łapy silnika. Jak powstało to możecie zobaczyć w tym odcinku, który wam gdzieś tutaj wyjedzie u góry. Um, teraz będziemy musieli wyciąć takie blachy. Najpierw sobie zrobię szablony. Może je będzie trzeba wygiąć te blachy, bo będą musiały się wpasować w tą oto poduszkę. I jak widzicie, tu jest dość, dość ciasno, dlatego trzeba będzie to dobrze pokombinować. Teraz ustawiamy sobie kartonik.
I nam się tutaj nie wkręci. Cudownie. Tutaj trzeba będzie podciąć mocno. W sumie wpadłem teraz na taki fajny pomysł. Mam takie bimetalowe otwornice i zrobić tak, że, że blachę dałbym tutaj na prosto. Wtedy ta łapa ma jakiś taki bardziej sensowny kształt. A później na wiertareczce stołowej takim bimetalem ładnie podciąć tą łapę. Tak. I wtedy spawać tutaj kawałek rurki. I wtedy będzie to nie dość, że ładnie wyglądać, to będzie więcej tej blachy, która będzie trzymać silnik, silnik będzie to bardziej wytrzymałe. Myślę, że tak zrobimy, ale to jest na razie taki pierwszy zamysł. To jeszcze się może za chwilę zmienić, bo tutaj nie ma się gdzie śpieszyć. Też myślałem, żeby je zrobić jakieś takie ładniejsze, z wyginanej blachy i w ogóle, ale takie fikuśne kształty nie za bardzo im pasują ani do tego silnika, ani do, do żuka tym bardziej. Więc chyba się skieruję ku ładnym, prostym blachom. Po prostu się to ładnie wykona i, i powinno to mieć jakieś też walory estetyczne całkiem niezłe. A teraz szablon i mamy pierwszy element układanki chyba gotowy. Tu jeszcze dolną blachę będzie na dobrą sprawę można zrobić w tym samym czasie. Więc zrobię też szablon dolnej blachy. No i w moim wspaniałym planie pojawiła się luka. Mianowicie tutaj nie jestem w stanie wyciąć tą otwornicą, bo mam tutaj tą tulejkę. Dlatego trzeba będzie to zrobić troszeczkę inaczej. Wspawamy tam rurkę od razu. Ona będzie od razu trzymała nam to, a później sobie dospawamy do tej rurki te oto tutaj rzeczy. W sumie można by tak było z wszystkim zrobić, zamiast wycinać później. No jest to jakiś plan. Idę poszukać jakiejś rurki. Udało się znaleźć taką zwykłą rurkę. Oryginalna śruba, którą przykręca się łapę. Klucz trzynastka na śrubę. On tutaj powinien wejść i powinno się dać przykręcić ją po kawałeczku, po kawałeczku, ale się powinno dać. Najtrudniej będzie przykręcić tą właśnie na dole tutaj. Ale no, trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Ostatnio wyposażyłem się w taki sprzęt. Zobaczymy, czy to coś warte. Kupiłem to z myślą o cięciu profili mm, tych aluminiowych. Będzie ich trochę, trochę dużo w żuku, więc... A to zawsze miło mieć coś, co powinno ciąć precyzyjniej niż, niż gumówka. Powiem tak, szału nie ma, a i tak w porównaniu z cięciem kątówką jest całkiem dobrze, bo nienawidzę ciąć rurek kątówką na prosto. Na całym obwodzie przeciąć prosto to jest sztuka.
No i perfekcyjnie. Teraz tak przyciętą rureczkę spawam sobie w to miejsce. Przy okazji nam połączy dodatkowo tą tulejkę. I po spawaniu tych ścianek już śmiało będzie można ten kątownik, na którym teraz bazujemy, odciąć. I kluczem śmiało da się tutaj operować. Wystygło już totalnie, także tniemy. Teraz ta górna, która tutaj powinna być, będzie spawana na samym końcu, bo ona jest pod największym kątem i nam zakryje wszystko. Na razie zrobimy te dwie. Ta jest jeszcze tutaj w miarę prostopadła, więc wytniemy ją. Takie coś potrzebuję wyciąć. Teraz jeszcze sekundkę przestygnie, ale ma to już sztywność, bo są dwa rogi, więc będę mógł też od środka teraz pospawać, nie bojąc się, że to się gdzieś tam pognie. W międzyczasie zrobię sobie tulejki, które będę tutaj wspawywał. Znaczy tulejki, no te, te rureczki. Tulejeczki przyspawane i teraz to od środka pięknie, mam nadzieję, że pięknie, obspawam tak, żeby tutaj był ten główny punkt wytrzymałości. Myślę, że to już na dobrą sprawę byłoby w stanie utrzymać silnik, ale dokończmy, na pewno będzie sztywniejszy. Poducha ładnie pasuje, nic tu nie będzie przystawiało. To teraz ten boczek.
Srogo oddało. Jednak dobrze, że mam tą osłonę. Teraz, że się tarcza odbiła, nie zacięła. O Boże, bo będzie znowu godzina w plecy. Tak myślałem właśnie, kurwa. Klucze się gno, a to stoi. Tak się robi klucze. Poszło. Ha, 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 ha. Wracamy do gry. I została już ostatnia ścianka, którą sobie teraz dotniemy. Może coś się uda z tego wykorzystać. Jest na razie takie gorące, że ja pierdzielę. Pospawałem tam w środku wszystko, co się dało pospawać. Więc jest ciepłe. Takie coś. Tutaj troszeczkę tylko trzeba dodać. No i łapa jest gotowa. Tak jak mówiłem, zostaje teraz zeszlifować te wierzchnie spawy. Ale nie będę robił tego teraz już, tylko teraz wykonam drugą łapę. Założę je do silnika, przymierzę. Jak będzie wszystko grało, to wtedy się zajmę pięknieniem tych spawów. Dobra, to teraz pasuje przymierzyć to, co wyspawałem. Więc wrzucę sobie tutaj te stożkowe, bo tutaj już nie będzie problemu, więc nie ma co sprawdzać. A tamte śruby muszę jeszcze poskracać. Jeszcze sobie sprawdzę tylko, czy klucz najdzie wszędzie. Nawet widlakiem da się tu podejść. O, spawy trzeba oszlifować i będzie ok. Dobra, robię drugą łapę. Koniec amunicji.
Drugą łapę mam gotową. Poskracałem sobie też śruby, żeby móc już przykręcić na gotowo. Jak widzicie, ta łapa jest troszeczkę inaczej zrobiona. Jest dwukrotnie łamana tutaj od dołu, bo musi się zmieścić tutaj poduszka. Ona jest już bardzo krótką łapą, więc ta poduszka tutaj jest tak mocno, mocno na styk. Ale ta górna część jakby nie pracuje, ona jest na stałe, więc wystarczy, że, że się przykręci i powinno być dobrze, tam dużego luzu nie potrzeba. I dla porównania jeszcze z oryginalną łapą, widzicie, że oryginalna jest dużo dłuższa. Trochę mnie to martwiło, ze względu takiego, że myślałem, że ten silnik przez to, że ta łapa będzie krótsza, będzie taki niestabilny, ale ten silnik jest przecież dużo niżej względem oryginalnych mocowań, przez to jego środek ciężkości będzie niżej i się będzie trzymał tak bardziej wisząc niż stojąc na tych łapach. Także myślę, że to powinno działać. Tylko teraz kwestia założyć i żeby się tam zmieściło. Spod silnika wyciągnąłem już gumę, żeby się na niej nie opierał i montujemy łapy. Jeszcze troszeczkę gdzieś tam przeszkadzają te nieoszlifowane spawy, ale jakby przykręciłem wszystkie śruby kluczem płaskim i nie było z tym żadnego problemu. Oczywiście jak będzie buda, będzie to troszeczkę trudniejsze, bo dostęp będzie od tej strony tylko, ewentualnie tutaj przez ten wydech, no ale myślę, że tutaj też się da to zrobić, a tego się przecież nie odkręca na co dzień, więc nie powinien to być to jakiś duży problem. No i teraz poducha, tylko kwestia, czy siądzie w tą łapę, bo tu jest ten wypust ustalający. Nie mam jeszcze na niego zrobionego miejsca, ale chyba powinien wypaść obok łapy. Ale to się za chwilkę wszystko okaże. Jeszcze tą śrubę górną do mocowania założę i ona odpowie na pytanie. I opuszczę silnik. Najgorzej. Widzicie, tu jest poduszka i tutaj z tyłu jest ten ząb od niej. I chodzi tak na spawie albo obok spawu. Tą poduszką da się troszeczkę tam manipulować lewo-prawo. Tak ją troszeczkę obrócę w kierunku środka i tam wywiercę otwór.
No, myślę, że siadło. Druga strona. Tutaj też odkręconą mam łapę, bo zmieniałem śruby na te oryginalne, tylko skrócone. Tutaj akurat ta wypustka wychodzi obok łapy, więc tam będę musiał coś jeszcze dorobić. Ale tak na razie to można tak skręcić. No to teraz opuszczę powoli silnik, a wy patrzcie, jak dużo siada poduszka. Za chwilę zobaczymy, czy wystarczy miejsca na miskę. No już widzę, że nie wystarczy. Liny są już luźne. A te poduszki nawet się tak nie uginają bardzo, ale ładnie wybierają wibracje. Tam, taram. No, jesteśmy od tyłu przy skrzyni. I tak, tutaj miska, wszystko pięknie, ładnie, fajnie, ale spróbuję wam pokazać. Ale widzicie tam z przodu, tak dosłownie, nie wiem, na długości pięciu centymetrów łuk miski spotyka się akurat z łukiem sanek. Widzicie, dokładnie rzecz biorąc chodzi o ten, o to miejsce. Po prawej mamy miskę, po lewej mamy sanki. Na dole jest miejsce, u góry jest miejsce, a tutaj ten łuk miski wychodzi w taki sposób, że niestety spotyka się z czubkiem tych, tych sanek, więc tylko kawałeczek trzeba będzie podciąć, tak żeby ta przerwa była równa na całej długości. Od początku miałem na uwadze, że może być taka sytuacja, no ale wolałem mieć tutaj z przodu chociażby miejsce, żeby założyć jakoś pasek, czy też chłodnicę zmieścić spokojnie, niż dawać silnik do przodu, a później przy jakimś choćby najmniejszym serwisie mieć problemy. Wiecie, co mnie jeszcze martwi? Że tutaj chyba ktoś rzucił sprężyny od Andori, żeby był sztywniejszy. I przy tym jeszcze lżejszym silniku, mimo że silnik już leży na ramie, to zawieszenie się jeszcze nawet nie ruszyło do góry. Dalej siedzi na odboju tutaj górnym. Także jakby ktoś miał gdzieś informację, jaką grubość mają zwoje Andori i benzynowego Żuka, bo chyba się różniły, to możecie mi dać, to sobie zmierzę i będę wiedział, na czym stoję. Dopiero jak tak dodam swoje siedemdziesiąt kilo i stanę na ramie, to widać, że coś te odboje się ruszają, ale dalej zawieszenie się nie podnosi. No z tej strony. A z tej strony to już tak siedzisz, że raczej nie. Może to dobrze, że będzie taki sztywny, ale no nie wiem, czy Czy nie będzie za małego skoku zawieszenia przez to? No, to jeszcze się przekmini. To jest na, na później temat. Niby, niby silnik jest zaczepiony, ale one są luźne, więc już cała masa spoczywa na poduchach. No i tam troszeczkę na misce. No a silnik się wydaje trzymać bardzo przyjemnie tutaj. Także tylko tam z przodu podciąć i powinno być fajnie. No to jak wszystko ładnie siedzi, to wyciągam łapy i będę je szlifował. I jeszcze dorobię do tej łapy to miejsce na kołek ustalający, bo mam już tutaj pozycję poduszki zaznaczoną, więc powinno się to dać zrobić na stole. No i mam już oszlifowane łapy. Musicie przyznać, że wyglądają przynajmniej dobrze. Są pokryte cynkiem w sprayu, żeby mi nie zardzewiały, zanim je będę malował, bo będę je malował razem z silnikiem. Ale jestem naprawdę zadowolony z nich. Wiem, miał być to już ostatni odcinek z wkładania silnika, ale wyszły te sanki, więc podzielę to jeszcze na dwa. Następnym zrobię sanki, podporę wału i przerobię też tą odmę silnika, która tutaj będzie przeszkadzała nam przy poduszce. Ale do tego sobie już wyciągnę silnik, jak będę go miał na górze, no to zrobię sanki, wtedy przerobię tą odmę i na końcu, jak już tutaj przód nam siądzie tak jak trzeba, przerobię podporę wału. Także ja Was zostawiam z kadrem na przepiękne łapy i się żegnam. Dzięki wielkie, trzymajcie się, strzał!